Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Co kreska ona Durczoka zrobi bato w 1. Rocznic rozwodu? 28 marca 2017 roku Marianna Dufek oficjalnie przestała by kreska on Kamila Durczoka. Para zdecydowała się zakończyć małżeństwo w SG. Kamil Durczok jest w nowym związku z młodszy od siebie o 22 lata pracownik swojego portalu. Z kolei Marianna Dufek rozkoszuje się kreska życiem singla. I wyprawia przyjście z okazji 1. Rocznicy rozwodu. Marianna Dufek i Kamil Durczok byli małżeństwem przez ponad 20 lat. Sporce z tego czasu kreska yli na odleg, bo Kamil Durczok robi bowiem karier w Warszawie, gdzie był szefem Faktów TVN. Z kolei Marianna Dufek pracowała w katowickim oddziale TVP. Oprócz tego zajmowała się wychowywaniem ich syna, Kamila Juniora. Dziennikarz w jednym z wywiadów wyznał, kreska nie zawsze był w porządku wobec swojej rodziny. Mimo wszystko Marianna Dufek wybacza mu wszystko. Kobieta trwa przy nim równie kreska wtedy, gdy zachorował na nowotwór. Na SZCZ, cię uda, bo im się pokona chorob. Kilka lat później, po Oscar kreska enia mobbingu molestowanie, dziennikarz przestał pracować w TVN i zniknął bez mediów. Marianna Dufek była wtedy w separacji ze swoim M-M, wyciągnęła do niego pomoc debot. Przygarnęła go pod swój dach i pomaga mu wrócić do normalnego kreska życia. Mimo wszystko para nie zdecydowała się kontynuować związku.
Marianna Dufek i Kamil Durczok rozwiedli się 28 marca 2017 roku. W rocznicę tego wydarzenia dziennikarka nie płakała jednak nad swoim losem. WRCZ przeciwnie, ta data SK Boni bajot do imprezowania. Wydabam przyjcie z okazji pierwszej rocznicy rozwodu zdradziła Marianna Dufek w rozmowie z tygodnikiem na kreska Ywo. Podobno dziennikarka nadal jest singielk, wcale nie przeszkadza jej ten stan. Byba kreska ona Durczoka skupia się teraz na swoich przyjemnościach.